Prawo jazdy po nowemu w życie właśnie weszły ważne zmiany dotyczące egzaminowania kandydatów na kierowców. Dotyczą one zarówno sposobu ich oceniania, jak i natychmiastowego przerwania egzaminu w momencie stworzenia zagrożenia na drodze. Powodem przerwania testu ma być także niezastosowanie się do znaku linia podwójna ciągła. I akurat ten punkt budzi spore emocje. Marek Smułka.
Tak nie wolno. Ani w życiu, ani na egzaminie na prawo jazdy. Za taki manewr od razu się oblewa. Zmiany jednak nie wywracają dotychczasowego systemu, uspokajają instruktorzy.
Jezu! To, co teraz będzie skutkowało przerwaniem egzaminu, tak naprawdę do tej pory już było, tylko był zapis, że może skutkować przerwaniem egzaminu.
A to jednak różnica. To lista grzechów głównych, katalog osiemnastu błędów, których popełnienie zakończy egzamin. Według resortu infrastruktury, ale także ekspertów, reguły stają się przejrzyste, a oblanie egzaminu nie będzie zależało od widzimisię egzaminatora.
Chcieliśmy, aby tutaj była pewnego rodzaju standaryzacja, aby zamknąć drogę do szerokiej interpretacji. Sytuacja będzie o wiele jaśniejsza i dla zdającego, i dla tego, który będzie oceniał.
To teraz praktyka. Weźmy na przykład wjazd na skrzyżowanie na czerwonym świetle.
Jeżeli to skrzyżowanie było puste, teoretycznie egzaminator mógł no, dalej kontynuować egzamin. Dzisiaj po zmianach takie wykroczenie skutkuje wynikiem negatywnym z egzaminu.
Nowe zasady dopiero weszły w życie, ale już obrosły legendą. Przekroczenie podwójnej ciągłej ma kończyć egzamin, ale nie w sytuacji, kiedy kandydat na kierowcę zobaczy na swoim pasie przeszkodę, jak źle zaparkowany albo stojący na awaryjnych pojazd.
Egzaminator też widzi, też ocenia i na pewno nie podejmie decyzji, która no, no byłaby krzywdząca dla osoby egzaminowanej.
Zakończy egzamin, jeśli uzna, że kandydat stworzył zagrożenie. Katalog osiemnastu błędów obejmuje wykroczenia najgrubszego kalibru.
One są kompatybilne z najbardziej punktowanymi naruszeniami w ruchu drogowym, za które grożą naj-, nam najwyższe mandaty karne.
Kursanci na egzaminach z pewnością będą musieli się bardziej przykładać do bezpiecznej i przepisowej jazdy. Trudno na tym etapie przesądzić, czy nowe przepisy wpłyną na zdawalność egzaminów, ale czy każdy musi mieć prawo jazdy? Tego typu wyczyny kierowców, którym sądy odbierają prawo jazdy, a oni i tak jeżdżą siejąc zagrożenie dla innych, przekonują, że prawo jazdy nie jest dla każdego.
Prawo jazdy nie jest obowiązkiem, jest przywilejem dla osoby, która je uzyskała. Tylko osoba, która zna przepisy, jest odpowiedzialna, powinna zdobyć ten dokument.
Chętnych nie brakuje.
Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Nie? Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Jak się opanuje ten stres, to wszystko raczej jest do zrobienia.
Po egzaminie na prawo jazdy jest jeszcze egzamin z odpowiedzialności. W zeszłym roku na polskich drogach było ponad dwadzieścia jeden tysięcy wypadków. Zginęło w nich tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć osób. Marek Smułka, dziewiętnasta trzydzieści.